Minecraft Savtro, czyli zwiedzanie moich starych światów. Odtworzony i zwiedzany na wersji 1.12.2. Data odtworzenia świata 17 marca 2020, godzina 18. Świat odtworzony na wersji 1.12.2 ze świata Domek Ignos w wersji 1.11.2. Nazwa folderu świata: źródła odnawialne survival. Nazwa świata w Minecraft: źródła odnawialne luźny survival. Minecraft Savtro. Świat 15. Część 8. Cześć wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem pawlinson96, jest to już część 8 świata 15 serii Minecraft Savtro. I kontynuujemy przygodę zwiedzania tego świata. I w tej części wejdziemy sobie do Endu. Cóż, oczywiście przy okazji wyłączyłem Minecrafta i włączyłem go jeszcze raz, dlatego, pomimo że nagrałem to tego samego dnia, dlatego że już 100% było tu po prawej, więc no wtedy bardziej przecina Minecraft. Więc teraz jest mniej procent, więc po prostu dam Minecraftowi odpocząć, znaczy zresetowałem tak jakby Minecrafta, wyłączając go i włączając ponownie. A teraz idziemy do Endu. Jesteśmy w Endzie. Jak widzicie, to tak się prezentuje. Mamy tutaj platformę, oczywiście wiadomo, że mamy platformę, ale mamy kilka miejsc, w które możemy się udać. Najpierw udam się chyba tutaj. Tu mamy magazyn Enderpereł. Chyba liczyłem czas, w jakim się to zbiera, ale teraz nieistotne. Dobra. Tu mamy jeszcze wodę, znaczy nieskończone źródeł, tylko studnię tak zwaną, żeby móc sobie wodę w razie czego wziąć, zwłaszcza że End to jednak miejsce, gdzie woda bardzo się przydaje, zwłaszcza w tych dzikich miejscach. No to idziemy.
Tak, wiem, że mamy po lewej coś, ale... No dobra, zobaczcie. Po lewej mamy statek. To jest jedna ze struktur, którą sobie tutaj zbudowałem. W powietrzu ją budowałem, więc musiałem najpierw tutaj ładnie sobie specjalnie tutaj chyba dirt użyłem albo czegoś tam. Nie pamiętam już w sumie czego, ale najpierw musiałem zbudować platformę specjalną, a potem kilka razy tam poprawiałem wszystko. Tak, pamiętam budowę, to był jeden z trudniejszych projektów. No, nie taki trudny, jak się zbudowało platformę z dirtu, czy z czegoś tam. Żeby nie tracić zbyt często surowców, tak, jeszcze te zdobienia i kształty odpowiednio ustawione. No. Tak to wygląda. No dobra, a teraz idziemy po prostu... Idziemy do najważniejszego elementu w encie, czyli do ekspiarki. Ale połowiczna to jest ekspiarka niestety, znaczy niestety albo niestety. Cóż, można by zbudować całą, pełną ekspiarkę okrągłą, ale jednak na połowie się tylko skupiłem. Wiadomo, żeby zrobić w całości tą ekspiarkę, to by trzeba było inaczej tego Endermita wsadzić do wagonika w inny sposób, tak aby po prostu Endermany mogły do niego podejść z każdej strony i wtedy by była bardziej efektywna. No cóż, ale teraz też jest w miarę efektywna, na szczęście. Oczywiście wiadomo, pozwolić mi się Enderpearl, nie wiem skąd mi się one wzięły w ekwipunku. No, więc tak, najlepiej zdjąć po prostu... No wiadomo, to jest nie do końca bezpieczne, ale... No cóż. I zapychamy ekwipunek, żeby jak naj... No, więcej miejsc, znaczy inaczej, żeby jak najmniej enderperów, żeby enderperów w ogóle nie podnosić. Dobra, a więc w takim razie... Przy okazji to wszystko naprawię. No w sumie to ja bym mógł ubrać sobie te elitry. O. I teraz gotowe. Ja czekam po prostu, aż się naprawi elytra. Jak widzicie, w sekundy trwa naprawa w trimiga tak zwane. No, nie, jednak nie będzie w trimiga, ale... No, ale wystarczająco szybko. No to skoro mam już naprawioną elytrę, no to w takim razie... No, niech się ogarną. No, chwilę, ja mam elytrę przecież ubraną. No tak, oczywiście.
No fajnie. No to jest właśnie jeden z przykładów, kiedy można zginąć w endzie. Nie rozumiem. Elytra nie działa fajnie. A więc zaczynamy jeszcze raz, wszystko od początku. Nie obejrzymy żadnych projektów, ponieważ elytra nie działa. Nie mówiąc już o tym, że zbroja też nie działa. No skoro elytra nie działa, no to zbroja tym bardziej nie działa. No właśnie, zbagowany Minecraft i nic nie działa. Dobra, no to idziemy zwiedzać. Już nie będę używał teraz elytry, przynajmniej się nie zepsuje. Dobra, tu sobie zbudowałem taką szachownicę, łącząc tą szachownicą tą część z tą częścią. Tu mamy oczywiście wejście do endu. Dobra, jednak enderperły by się przydały. Ale nie wiem po co, skoro jest zbugowany, to pewnie to też nie będzie działać. Więc nie wiem, czy warto pokazywać w ogóle, co jest w rozszerzonym endzie. No teraz wiem, bo nie mam elytry, ale elytra się powinna odpalić raczej. Przykleiła się elytra. No właśnie, to jest głupie. Nie powinno czegoś takiego być, to jest błąd. No wreszcie działa. Ja lubię latać, bo mi skrzydła coś podcięło. No jak widzicie, tu mamy statek. Oczywiście specjalnie go nie oświetliłem, aby endermany mogły się na tym statku pojawiać. Jak widać. Widzicie? Żeby było, że ktoś jest na tym statku, żeby nie było, że ten statek jest pusty, no to po prostu endermany sobie tutaj mają. Po prostu oddałem endermanom ten statek.
No, widzicie, mają całą załogę. Marynarze albo piraci może, nie wiem. Mają swój statek, tak czy siak. Mają nawet swoją własną banderę. Aczkolwiek bandera Endermanów wyglądałaby inaczej nieco. Byłaby bardziej z fioletowymi oczami. No więc... No, czy w sumie z fioletową czaszką. A tutaj sobie zbudowałem most. Most, ponieważ okazało się, że End był tak podzielony, że musiałem użyć Enderperły, żeby dostać się na tą główną wyspę do walki ze smokiem. Dobra. Znaczy, chwila. Enderpereł nie wziąłem. Dobra, nieważne. Ważne, że działa elytra. Mhm. Oczywiście. Najpierw sobie sprawdzimy tutaj. Oczywiście, jak widzicie, zrobię to z braniem pod uwagę oczywiście BHP w Minecrafcie. Najlepiej robić schody takie, aby Endermany nie mogły wskoczyć, znaczy aby Endermany nie mogły wejść na te schody. Czyli po prostu Endermany, no nie wiem, raczej nie potrafią chyba wskakiwać tutaj. Na wypadek właśnie, gdyby się popatrzyło na Endermana, to żeby Enderman po prostu nie mógł za nami podążyć na schody. Musi być jakieś bezpieczne miejsce. Dobra, no to w takim razie zobaczmy, co się znajduje w tym portalu. No, jak widać, tutaj nic raczej nie zrobiłem. Jedyne co to oświetliłem to miejsce, ale jak widzicie, schodów nie zrobiłem bardziej zaawansowanych, no bo po co robić bardziej zaawansowane, skoro mamy możliwość, że tak powiem, wejścia. Możemy użyć enderperły zawsze. Czyli to jest bardziej tutaj w to miejsce chyba tylko przenosiłem się, gdy potrzebowałem owoców chorusów, a ewentualnie tam dalej gdzieś szedłem. Może z góry zauważę coś ciekawego. Albo po prostu sobie elytrą pofrunę, o. Nie, raczej... No, moment. O, statek! A, to jest to jedno ze szczęśliwych miejsc, w którym to statek od razu był w pobliżu. No to normalnie szczęście jakieś, jak widać. No i od razu po prostu się tutaj zbudowałem, żeby przejść. Znaczy most sobie zbudowałem i chyba miałem zamiar zrobić szerszy ten most, ale jednak ostatecznie nie zrobiłem tego do końca, bo mi brakło prawdopodobnie kamienia endu. W endzie. Dobra, nieważne, tak czy owak, most jest nieskończony. No a tu jest właśnie... O, widzicie, nawet podbudowywałem się trochę. Tak, tutaj właśnie byłem po pierwszą elytrę na ten statek.
O, mikstury wziąłem wszystkie. No i tu widzicie, ograbiłem w całości to pomieszczenie, nawet ze skrzynek. Głowy też raczej na tym statku bym się nie spodziewał. O, pierwszy statek to jest. Pierwszy statek i jeszcze w dodatku bardzo blisko. Dobra, spróbuję w takim razie elytrą sobie odfrunąć stąd. Odszybować spróbuję. Tylko to jest duże ryzyko. Mam pewną obawę, ale działa. No to lecę. Lecę, bo chcę. I tak dalej. Serio? Enderperła nawet nie działa? Tak jak powinna? Dobra. Nieważne. Udam, że tego nie zauważyłem. No tutaj mamy platformę, jak widzicie, którą sobie zbudowałem, więc mogę sobie bezpiecznie zejść. Dobra, ale my mamy elytrę, więc sobie pofruniemy. Z góry jest lepszy widok. Jak widzicie, zrobiłem na tych słupach obsydianowych magmę położyłem, bloki magmy, aby endermany nie spawnowały się na tych słupach obsydianowych. Oczywiście, jako że tam jest bedrock też, to, czy tam skała macierzysta, no to na niej po prostu położyłem jeszcze dodatkowo blok magmy. Dzięki temu i właśnie dlatego takie wystające te słupy są. No to gdzie jeszcze mnie nie było? Oczywiście, jak widzicie, większość endu oświetliłem, ewentualnie zostały skrawki małe, na których spawnuje się duża ilość endermanów. No i ta dziksza część endu. Tu też są endermany. Tak, bo ja tutaj miałem, że tak powiem, o, znaczy nie, po tamtej stronie bardziej, o, tutaj dziki end, tu miałem swoją tradycyjną ekspiarkę. Po prostu wchodziłem sobie pod to, oczywiście dałem magmę, żeby się na górze nie spawnowały endermany, ani żeby się nie teleportowały na górę i po prostu patrzyłem na endermany i po prostu likwidowałem je wszystkie w tradycyjny sposób. Aby zdobyć expa, kiedy jeszcze nie miałem ekspiarki. Dobra, tu mamy kolejne wejście, jak widzicie, to już zeksplorowałem, teraz tu zostało. Kolejne. No a kolejne to oczywiście mamy jakiś tam pocięty end, jak widać. Dobra, czyli to wszystko w sumie, nic tu więcej nie ma. Aha. Aha. I nic tutaj nie ma, no dobra. Spróbuję wrócić w takim razie.
No, na szczęście trafiłem enderperłą, czyli jednak nie rozbudowywałem endu, że tak powiem, rozszerzonego. Nie miałem na to czasu, ponieważ zajmowałem się przecież no, grą na zwykłym świecie. No dobra, to wszystko. W takim razie opuszczamy end. No chyba, że coś tu jeszcze jest, ale chyba już nic więcej nie ma. Ewentualnie może być tu gdzieś pomieszczenie do walki z Witherem. O, widzicie, to jest to miejsce. Tutaj się spawnuje Withera i się z nim walczy. No i po prostu Wither nie zadaje żadnych obrażeń. Dobra. Pod portalem musi być miejsce tradycyjnie. A więc w takim razie wychodzimy. Gdzie ja mam spawna ustawionego? Idealnie w stajni. No i to wszystko już zeksplorowane. No jeszcze balkony. No z balkonów czasami jest dobry, znaczy piękny widok, ale cóż, wczytującym się terenem raczej bym tego nie nazwał pięknym widokiem. No, mamy widok na mutanta. No tu mamy farmę zwierząt. Wcześniej tutaj były automatyczne, że tak powiem, znaczy automatyczne, no takie farmy, że po prostu mnożyłem zwierzęta i one po prostu same ginęły. Tak, tutaj kolejna farma, bo tam mam też przy bazie farmę zwierząt, a tutaj przy okazji, cóż, zrobiłem sobie farmę dodatkową, ale postanowiłem to zmienić na farmę tradycyjną i po prostu różne rodzaje zwierząt są razem wszystkie. Bardzo fajnie pomieszane. Tu mamy oczywiście przedmioty, żeby mnożyć te zwierzęta. No i tutaj stąd sobie oczywiście jak mi brakowało, to po prostu mogłem sobie wybrać kilka zwierząt i sobie je po prostu polować. No ale nie wiem, czemu ta akurat tutaj się znajduje w tym miejscu. To wygląda, jakby samo się zabudowało, bo ja nie pamiętam, żebym to zabudowywał. No dobra. Czyli następne do zwiedzania to będzie oczywiście ostatni element, którego jeszcze nie zwiedziłem. No i prawdopodobnie teraz w tym odcinku tego nie zwiedzę, dlatego że postanowiłem zostać to na następny odcinek. To oczywiste, że jak postanowiłem zostawić, no to raczej tego nie zwiedziłem. Dobra. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie, zapraszam do kolejnych odcinków. Na razie, cześć, pa, no i pozdrawiam.